Dzisiejszy dzień dla nas, braci mniejszych kapucynów, jest wyjątkowy, ponieważ jeden z naszych braci, który w tym klasztorze nowicjackim w Sędziszowie Małopolskim przeżywał swój okres próby, czyli nowicjat. Jest to czas, w którym jesteśmy, można powiedzieć, wtajemniczani w życie zakonne, kapucyńskie, w nasz charyzmat. Jest to też taki czas wyciszenia, odosobnienia, takiego rzadkiego też kontaktu z rodziną, z mediami. Jest też czas pracy, czas modlitwy, też poznawania też siebie, swojej historii, też we wspólnocie tutaj z braćmi. Dzisiaj będziemy świadkami przede wszystkim tej uroczystej mszy świętej, w czasie których brat Ferdynand, który pochodzi z Austrii, złoży swoje pierwsze śluby zakonne. W czasie tych ślubów przede wszystkim złoży profesję zakonną, śluby posłuszeństwa, ubóstwa i czystości i otrzyma też habit kapucyński. Dlaczego brat Ferdynand się tutaj akurat znalazł w Polsce? Ponieważ część klasztorów w Austrii należy dzisiaj do prowincji krakowskiej kapucynów i też w Austrii posługują bracia z naszej prowincji. I tam brat Ferdynand w jednym z naszych klasztorów Wiener Neustadt pod Wiedniem właśnie poznał braci w klasztorze właśnie Wiener Neustadt i tam zaciekawił się tym życiem i po roku postulatu w Austrii przyjechał tutaj do Polski na formację do nowicjatu. Dlatego, że nasza prowincja krakowska ma nowicjat właśnie w Sędziszowie Małopolskim.